Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie cztery takie paczki Match Attax. No i liczę, że wypadnie coś dobrego. No i no to co, otwieramy. Pierwsza paczka. Hops. No i dobra, pierwszy Alisson Becker. Tutaj mamy Marmusza. Tutaj Eder Militao. Marc Bernal. Ryan Yates. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale tutaj Morgan Rogers. Tutaj Dumfries. Tutaj Łukasz Skorupski. Wow, ale ładny Savio. Tutaj pokazuję. Taki Savio. Tutaj taki Magic Memories Joshua Kimmich. Taki. Tutaj jeszcze Man of the Match Anderson. No i All Action Hero jakiś Taylor. Dobra, czas na drugą paczuszkę, tylko tutaj położę te karty takie ładne, że tak powiem, się świecące. No. A, druga paczuszka. A pierwszy ogień leci Kim? Nie wiem, jak to się czyta, bo to chyba Koreańczyk. Tutaj Balde. Tutaj mamy Gods. Jakiś. Tutaj karta odwrócona. To koniec. No i Snowbot. David Villa. Tutaj Magic Memories Gareth Bale. Bardzo ładna karta. Swoją drogą. All Action Hero Iñaki. Tutaj Andy Robertson. Camavinga. Robert Sanchez. Brennan Johnson.
No i Doku. A ta karta, która była odwrócona, to Steel Strike Cody Gakpo. Taki. Tutaj znowu odłożę te karty świecące. Ja to tak nazywam. Bo się świecą, dlatego są kartami świecącymi. Trzecia paczka. Może w niej będzie coś dobrego. Się nie było tutaj nawet spoko trafy był w tej pierwszej. No i dobra. Pierwsza karta. McAllister. Tutaj Madueke. Fajny. Dobry piłkarz bardzo. Tutaj Yamal, <laughs> Lamine. Lamine Yamal. Wersji zwykłej. Tutaj herb Atletico Madryt. Herb Aston Villa. Dembele. No to <laughs> zaraz może trafimy całe podium złotej piłki. Bo mamy zwycięzcę. Mamy też drugie miejsce. Tutaj. Tutaj mamy Billy Gilmour. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie. O, no i co tutaj mamy? Chrome AdWords Winner, Top Score, Guirassy. No, nie wiem, czy wam też, ale mi się bardzo podobają, że te karty mają taki inny kształt. Nie wiem, mi się to podoba. Tutaj od razu go odkładam do tych kart świecących. A tu Bailey jest do góry nogami. Tutaj mamy o, Ronaldo Nazario w wersji Snowbot. Nie, Boat, nie wiem, jak się czyta. Ale Ronaldo Nazario w wersji z Realu Madryt. Tutaj Champion, Cup Champion Manuel Neuer. Taki tutaj piękny Manuel Neuer. No i Man of the Match Arthur Tate? Nie, nie wiem, jak się czyta. No i dobra. No i ostatnia paczuszka. Niestety ostatnia, bo tylko cztery. W sumie dla niektórych tylko, a dla niektórych aż. Tutaj. Mamy Alejandro Grimaldo. Tutaj jest Debast, jeżeli dobrze czytam. Tutaj Ranieri. To tutaj karta odwrócona. No i Bernardo Silva. Taki ładny, taki, tak się na kolorowo się tak świeci w kamerze. Tutaj go odkładam. Tutaj Cup Champion Jezu, Diego Godin. Nie, chyba nawet w piłkę nie gra, nie wiem. Pewny nie jestem. Man of the Match Alphonso Davies. Taki tutaj to się w kadr nie mieści, ale możecie mi zaufać, ja tam go odłożyłem. Tutaj mamy Aur Sensa, nie wiem, nie wiem, jak się czyta. Tutaj Waldemar Anton, jeżeli dobrze czytam. Tutaj Milinkowicz. Achraf Hakimi. No i tutaj Lewis Hall. No i jeszcze ta karta z Tottenhamu odwrócona. Odwrócona. Kogo my tu mamy? Seal Strike, Dominik Solanke. Taki tutaj, Dominik Solanke. No i dobra, wszystkie, że tak powiem, wszystkie paczki zostały już przez nas otworzone. Bardziej to przeze mnie. Tutaj spróbuję zmieścić tak wszystkie te karty w kadrze. No, wygląda to o tak. Wszystkie te karty specjalne, no jeszcze tutaj jest trochę tych niespecjalnych, ale jeszcze tutaj ten Yamal, którego też się cieszę, bo Yamal, no, nie jest z moich ulubionych piłkarzy. A, no jeszcze Ousmane Dembele, zdobywca złotej piłki. Z takich ciekawszych kart, no to to są te tu, które widać. No a z tych mniej ciekawych, no, które po prostu tutaj sobie są, bo są to karty basicowe. No jest tego trochę. No bo jest to dużo kart, no jakby nie patrzeć. Tych. Jest to taki oto stosik. Taki. To wszystko są karty. Tylko te mniej ciekawe. No i tak wyglądają wszystkie karty, które dzisiaj udało mi się trafić. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego.